Siema YouTube, Kevin Marchwiak z tej strony, z kevinmarchwiak.com, z OnlineRekruter.eu. Jest piękna pogoda dzisiaj, jest sierpień 2019. Siedzę sobie tu, piję sobie szejka, odpoczywam chwilę. Pomyślałem sobie, że nagram to szybkie wideo, żeby powiedzieć Tobie, że jeżeli planujesz osiągnąć w swoim życiu sukces i ktoś Tobie powiedział, że osiągniesz ten sukces tylko ciężką pracą, to być może, a raczej na pewno jesteś w błędzie. Dlaczego? Dlatego, że ciężka praca to tylko 25% składowej sukcesu. I nie ja to wymyśliłem i nie wymyślił tego ktoś tam, tylko to są badania przeprowadzone przez naukowców, przez psychologów, którzy pracują nad tym i przez lata zastanawiali się, dlaczego jedni odnoszą sukces, a inni nie odnoszą tego sukcesu. I właśnie ci naukowcy, właśnie te osoby doszły do wniosku i ja sprawdzając to okazało się, że tak naprawdę ciężka praca to jest tylko 25% składowej sukcesu. I możesz sobie pomyśleć, okej, dobra, to znaczy, że jeżeli to jest tylko 25%, to ja nie muszę w ogóle pracować. Nie, nie to mam na myśli. Trzeba pracować i trzeba też ciężko pracować, natomiast to jest tylko 25%, co jest potrzebne do tego, żeby ten sukces odnieść. Co jest resztą, zastanawiasz się pewnie teraz, co jest resztą, tym 75% tego sukcesu. Co jest jeszcze ważne do tego, żeby odnieść sukces? A więc są jeszcze trzy rzeczy. I pierwszą z nich to jest, że musisz być trochę zorganizowany. Tak? Czyli musisz, nie musisz, możesz, ok? Ale żeby odnieść sukces, potrzeba być trochę ogarniętym, takim zorganizowanym, tak? I jednym z przykładów tego jest to, że sobie planujesz, co będziesz robił każdego dnia. Tak? Czyli sobie usiądziesz i zastanowisz się, ok, mam 10 rzeczy do zrobienia, jakie z nich 3 są najważniejsze do zrobienia i zaplanujesz sobie, że te rzeczy zrobić, po prostu będziesz wiedział, w którą stronę idziesz, tak? Tak jak statek, który wypływa gdzieś w podróż, wypływa w rejs, on musi wiedzieć, w którą stronę po prostu ma płynąć. Nie może po prostu sobie wypłynąć, sobie płynąć, bo dopłynie donikąd, tak? To jest kolejne 25%. Kolejne 25% to jest skrupulatność. Skrupulatność to znaczy się, że jesteś Jesteś dwa razy sprawdzasz, jeżeli coś robisz, to dwa razy sprawdzasz, zanim tak naprawdę, nie wiem, wyślesz komuś wiadomość. Okay? To znaczy, że jeżeli robisz komuś, nie wiem, przelewy, masz firmę i robisz faktury, to znaczy, że sprawdzasz to dwa razy. Okay? Świetnym przykładem jest tutaj to, kiedy... Wiecie, dlaczego samoloty się nie rozbijają? Wiecie, dlaczego samoloty latają się nie rozbijają, a jest tyle z wypadków samochodowych? Bo ludzie nie sprawdzają, zanim wsiądą w auto, nie sprawdzają auta, tylko po prostu wsiadają i jadą. A samoloty się nie rozbijają dlatego, że zanim oni polecą w górę, mają listę, którą muszą sprawdzić i przejść, zanim gdziekolwiek polecą, tak? Czy na przykład, nie wiem, nie znam do końca tych narzędzi, jakie tam są na pokładzie, ale sprawdzają, czy te wszystkie narzędzia pokładowe działają. I tak samo ty i ja, my musimy sprawdzać, czy to, co robimy, jest dobrze zrobione. Dlaczego? Bo jeżeli tego nie będziemy robić, to będziemy musieli do tego ciągle wracać. Tak? Będzie to powodowało wiele różnych problemów. I tu nie chodzi o to, że z tego, co słyszałem, każdy z nas może zostać bogatym, gdybyśmy tylko żyli do 160 roku życia. Nie mamy tyle czasu w tym momencie. Każdy osiągnie sukces i będzie bogaty. Mógłby być, tylko że zajmie mu to 40 lat. A my tyle czasu po prostu nie mamy. Ok? Więc to był kolejne 25%, czyli 75%. Co nam zostało? Została nam jeszcze jedna rzecz. A tą jedną rzeczą to jest z angielskiego prudence i to jest tak zwana roztropność decyzji twoich. To znaczy, czy ty podejmujesz i masz możliwość, masz zdolność do podejmowania mądrych decyzji. Co mam tu na myśli? Wyobraź sobie, że twoim celem jest, nie wiem, zarobić dużo pieniędzy albo osiągnąć sukces, być zdrowym albo super wyglądać i tak dalej. I wyobraź sobie, że ten cel leży przed tobą, 500 metrów przed tobą, tak? Jesteś na kuli ziemskiej i ten cel leży 500 metrów przed tobą. I co teraz? Co by się stało, gdyby przez całe twoje życie, i często tak jest, zazwyczaj tak jest w naszym życiu, normalnego człowieka, takiego jakim jestem ja, jakim jesteś ty, jeżeli nie miałeś w przeciągu swojej młodości żadnego mentora, kogoś, kto by ci powiedział co i jak, jeżeli przez całe życie ktoś to by mówił, że masz robić tak, a nie inaczej i ty to robiłeś, tak? I doprowadziło cię to do miejsca, w którym jesteś teraz, to zastanów się, co z tym, jak szybko dojdziesz do tego celu, tak? Zastanów się, jak szybko dojdziesz do tego miejsca, gdzie jesteś, skoro masz błędne informacje, skoro przez całe życie ktoś tobie powtarzał, że musisz robić tak, a nie inaczej, a to są tak naprawdę błędne informacje, tak? Czyli co, jeśli my mamy źle zaprogramowaną naszą głowę, co z tego, jeśli mamy złe informacje w głowie, że trzeba robić coś, a tak naprawdę robić to inaczej? I tak jak mówię, w większości przypadków tak jest.
Dlaczego jedni osiągają sukces, a dlaczego inni nie? Bo być może oni wiedzą coś o czymś, czego ty nie wiesz. No nie? Więc i to jest chyba najważniejsze z tych całych 25%. I tak jak widzisz, ciężka praca wcale nie jest tu taka ważna. Bo możesz robić, możesz ciężko pracować, możesz być skrupulatny, możesz być szczegółowy, tak? Czyli możesz po prostu sprawdzać wszystko i oprócz tego i będziesz perfekcjonistą, tak? Będziesz wszystko sprawdzał, wszystko będzie super, tak? Będziesz zwracał uwagę na szczegóły, będziesz organizował sobie dzień, będziesz ciężko pracował, pracowała, a na końcu się okaże, że idziesz nie w tym kierunku, w którym masz iść, czyli podejmujesz złe decyzje, zamiast iść na północ, to idziesz na południe, co oznacza, że musi minąć 20 lat, 30 lat, 40 lat, zanim przejdziesz całą kulę ziemską dookoła i dopiero dojdziesz do celu, gdzie tak naprawdę mógłbyś przestawić swój kompas, mogłabyś przestawić swój kompas i pójść zaraz do swojego celu i osiągnąć go za na przykład rok, za dwa, za trzy, za pięć. I to jest to, co ja uważam za najważniejsze rzeczy, jeżeli chcesz osiągać swoje sukcesy, więc zastanów się. To są naprawdę bardzo ważne rzeczy. Przemyśl to, daj koniecznie w komentarzu znać, co o tym sądzisz. Ja dopiero od 4, od 5 lat zajmuję się rozwojem swojej własnej firmy i zacząłem się zmieniać, zacząłem stosować rozwój osobisty, zacząłem spotykać się z ciekawymi ludźmi, poznałem ludzi, którzy mi pomagają, mentorów tak zwanych. To zajęło mi dopiero 4-5 lat i widzę, i pamiętam, kiedy na początku byłem zielony totalnie, słuchałem ludzi, którzy byli negatywnie nastawieni, którzy mówili coś, o czym nie mieli w ogóle zielonego pojęcia, nie osiągali żadnych sukcesów, byli negatywnie nastawieni, wszystko to był dla nich przekręt. Ja przestałem w końcu tych ludzi słuchać, zacząłem słuchać mądrych ludzi. Jedna taka rada na sam koniec jeszcze dla ciebie, jeśli mogę, to koniecznie słuchaj codziennie audiobooków albo czytaj książki. Czyli audiobooki lub książki osób, tak? To będą osoby, które napisały lub nagrały tego audiobooka, są autorami, które osiągnęły coś w swoim życiu. Ekspertów w swojej dziedzinie. Na przykład jeżeli chcesz się zajmować nieruchomościami, to takim ekspertem od nieruchomości to jest Grant Cardone. Jeżeli chcesz robić marketing, to takim ekspertem jest Tai Lopez, Gary Vaynerchuk. Bardzo wiele osób innych z całego świata jest ekspertami, napisali książki, nagrali audiobooki. I dzisiaj możesz iść do księgarni, kupić sobie książkę i możesz mieć swojego własnego mentora, żeby cię tego nauczył.
I co bardzo ważne, rób to codziennie, rób to codziennie, rób to codziennie przez 90 dni kolejnych i zobaczysz, że twoje życie za 90 dni będzie zupełnie inaczej, zupełnie inaczej będziesz myśleć, zupełnie inaczej zaczniesz postrzegać świat, widzieć innych ludzi, to o czym oni mówią, zaczniesz zauważyć, że to, co oni mówią, tak naprawdę <laughs> to jest coś, co przynieśli z sobą z dzieciństwa, nie rozumieją i tobie się otworzyła głowa w tym momencie i ty będziesz mieć szansę na to, żeby się zmienić i iść w tym kierunku, w którym chcesz, nastawić ten swój kompas w tym kierunku, w którym chcesz. Tego ci serdecznie życzę. Jest koniec sierpnia, super ciepło, także korzystaj jeszcze z pogody. Widzimy się w następnym filmiku. Pozdrawiam cię serdecznie. Dzięki bardzo, że obejrzałeś. Jeżeli ci się podobało, to zostaw koniecznie łapkę w górę. Pomóż rozwinąć mi ten kanał. Proszę cię o to bardzo. Zostaw komentarz. Udostępnij swoim znajomym. Zrób cokolwiek, co uważasz za słuszne z tym filmikiem. Zostaw jakiś ślad po sobie. Dzięki jeszcze raz i pozdrawiam cię. kevinmarchwiak.com, onlinerekruter.eu. Trzymaj się, cześć.